Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Niemożliwe to jest tarot i przekazy z kart. Ja nazywam się Justyna Falkowska, jestem łowcą duchowych talentów, pomagam określić misję życiową i odważnie ją realizować. A dzisiejsze czytanie przygotowane zostanie z intencją szybkiej, ale też cennej wskazówki od Wszechświata. Aby uzyskać tą cenną i szybką wskazówkę od Wszechświata, wybierz kartę, która najbardziej z Tobą rezonuje. Karta numer 1, karta numer 2 czy karta numer 3. Dzisiaj poznasz szybką, ale też cenną wskazówkę od Wszechświata. Karta numer 1 tak wygląda. Karta numer 2 tak wygląda. I karta numer 3 tak wygląda. Pomyśl, popatrz, która karta najbardziej z Tobą rezonuje, a ja za chwilę już przejdę do odczytu z kart dla Ciebie i dowiesz się, jaka jest dla Ciebie teraz ta jedna, jedyna, drobna może, ale też cenna wskazówka od Wszechświata. Zaczniemy od karty numer 1. Jak zawsze skorzystamy z ukochanych moich kart The Dark Mansion Tarot i z innych talii również, aby dopytać, o co dokładnie chodzi. Intencja jest taka, aby poznać jedną, ważną, cenną, szybką wskazówkę od Wszechświata na ten moment dla Ciebie. To czytanie jest nielimitowane czasem ani przestrzenią. Wtedy, kiedy go słuchasz, jest ono ważne. Cenna i szybka wskazówka od Wszechświata. Cenna i szybka wskazówka od Wszechświata dla Ciebie. Dobrze. Mamy tutaj przede wszystkim zwrócenie uwagi na jakieś ograniczenie albo takie wrażenie, że jestem ograniczona. To, co rzuca się też w oczy, bo ta karta wystąpiła już na jednym z moich odczytów i wcześniej moją uwagę zwróciło właśnie to szkło, które otacza właśnie tą osobę. Natomiast tutaj to, co rzuca się w oczy, to jest zima. To jest tak jakby to środowisko, to otoczenie, które jest wokół, a w tej kuli jest dość sympatycznie. Jest domek, są drzewka, jest słoneczko, ale z jakiegoś przedziwnego powodu ta osoba chce z tego pięknego, wydawałoby się, bezpiecznego środowiska uciec. Ona z tęsknotą za czymś patrzy. Jej nie do końca w tym wydawało się, by cudownym środowisku nie jest dobrze. Więc to wskazuje, że Tobie prawdopodobnie też, mimo tego, że wydaje się z boku, że niczego Ci nie brak, jednak czegoś Ci brakuje. Dobrze.
Zobaczmy dalej. Wydaje się tutaj, że nie pomaga takie chłodne podejście. Być może już tak robiłaś, już tak robiłeś, że usiądę sobie, napiszę, za co jestem wdzięczna albo wdzięczny. Może ja przesadzam, może niczego mi jednak nie brakuje, może mi jednak w tym miejscu, w tej przestrzeni naprawdę jest dobrze. Może te kwiatki są jednak kolorowe, może te drzewka jednak są pięknie kwitnące, a może to słońce, które tutaj widzę, naprawdę mnie ogrzewa i naprawdę nie powinnam tu wymyślać. Tutaj takie podejście, sprawiedliwe podejście, taka zimna kalkulacja, no tak naprawdę nie ma sensu, bo pokazane jest, że jak najbardziej jesteś osobą, która obdarzona jest wieloma darami, ale z jakiegoś powodu, no jeszcze za czymś patrzysz, jeszcze za czymś tęsknisz. I to taka wskazówka. Faktycznie, nawet jeżeli patrząc logicznie, matematycznie, niczego ci nie brak. Nawet jeżeli sędzia sprawiedliwy, który usiadłby przed tobą, wydałby wyrok, no moim zdaniem jest pani czy pan szczęśliwy. No niczego tu nie brakuje, jest świetnie. To mimo tego, że taki wyrok mógłby być wydany w stosunku do ciebie, patrząc na to, jak wygląda twoje życie, ty nadal za czymś tęsknisz. Nadal jest coś, czego tobie brakuje. No właśnie, ale jak ta wskazówka od Wszechświata miałaby dla ciebie brzmieć? Jak tę pustkę uzupełnić? Jak tę pustkę uzupełnić? Bo zobacz, ten sędzia tak naprawdę, on decyduje, no to ja mam wszystko, czy mi czegoś brak? No to ja mam wszystko, czy mi czegoś brak? Tak jakbyś ty nie wiedział, tak jakbyś ty nie wiedziała, już sobie nie mogła zaufać, czy mi się wydaje, że ja coś chcę, nie wiadomo co, czy ja już wszystko mam, ale jest niewypowiedziana tęsknota. Jest niewypowiedziana tęsknota. Nie chcę przedłużać tego czytania, dlatego że miała to być szybka, krótka, ale też cenna wskazówka od Wszechświata. Chociaż wydaje mi się, że jest ona jasna. Jeżeli za czymś tęsknisz, to nawet jeżeli logiczny głos będzie ci mówił o tym, że masz już wszystko i w ogóle nie ma co wymyślać, albo tylko ci się zdawało, że ty za czymś tęsknisz, to ja bym temu głosowi w ogóle nie wierzyła. W ogóle nie. Dlatego, że jeżeli ty za czymś tęsknisz, to znaczy mniej więcej tyle, że za czymś tęsknisz. Więc ta ważna i cenna wskazówka właśnie tak by brzmiała. Na moje skromne oko, że jeżeli za czymś tęsknisz, to znaczy, że za czymś tęsknisz. Może wydaje ci się to być głupie, ale zobacz, aż się prosi, że ty z tej banieczki chcesz wyjść. Chcesz wyjść.
Mimo tego, że wydaje się, że rezygnujesz z krainy mlekiem i miodem płynącej, ta tęsknota, żeby ruszyć gdzieś w ten zimowy krajobraz jest. Jest zdecydowanie, jest. I jest tu pokazane, że faktycznie ten kielich, który tutaj wydaje się być pusty w momencie powiedzenia sobie tak, po prostu czegoś mi brakuje, napełni się. Napełni się bezmiarem dosłownie obfitości. Na serio. Tak, zacznie się zupełnie dla Ciebie coś nowego. Zacznie się właśnie wreszcie wkroczysz do tej krainy mlekiem i miodem płynącej, bo ta może taka jest, ale ona jest ograniczona. Tak bym powiedziała. Ona ma swego rodzaju ograniczenia, które Tobie nie pasują, a dla Ciebie przeznaczona jest ta ścieżka prawdziwie mlekiem i miodem płynąca. No właśnie, i znowu mamy, może nie znowu, bo to jest cesarz, ale tutaj jest takie wrażenie, że Tobie są stawiane warunki. Dotąd idziesz, dotąd nie idziesz, a Ty chcesz te warunki stawiać sam, stawiać sama. Wskazówka od Wszechświata brzmi banalnie, jeśli wydaje Ci się, że za czymś tęsknisz, to naprawdę za tym tęsknisz i naprawdę możesz przebić te mury, które tutaj są i możesz zdecydować się na to, żeby kreować swój świat samodzielnie. To jest krótka wskazówka od Wszechświata. Więc jeżeli coś Ci nie pasuje, to Ci nie pasuje. Jeżeli czujesz się gdzieś w czymś źle, to znaczy, że czujesz się w tym źle i nic Ci się nie wydaje. Nic Ci się nie wydaje. Ta pustka może zostać wypełniona wtedy, kiedy powiesz sobie: ruszam dalej, moving on, ruszam dalej. I tam znajdujesz dopełnienie tego, czego tutaj Ci brakuje. I stawiasz warunki, a nie warunki są Tobie stawiane. Jeżeli ta krótka, szybka i cenna wskazówka od Wszechświata była dla Ciebie pomocna, zostaw kciuka w górę, zostaw subskrypcję, zostaw swój komentarz, podziel się tym filmem. Jeżeli chcesz ze mną współpracować, zapraszam Cię na stronę justynafalkowska.pl czy poradniaholistyczna.pl. Życzę Ci wszystkiego to, co najlepsze, ale przede wszystkim tego, żeby z tej wskazówki, jakże cennej wydawałoby się, czy przynajmniej Wszechświat ją tak widzi, skorzystać. Dobrze. Witam grupę drugą. Dla grupy drugiej teraz szybka, krótka, ale cenna wskazówka od Wszechświata na ten moment. Jeśli wybrałeś grupę drugą, to ten przekaz jest dla Ciebie. Krótka, szybka i cenna wskazówka od Wszechświata. Krótka, szybka i cenna wskazówka od Wszechświata. Na ten moment. Na ten moment.
Na ten moment. Karta oczyszczenia. O kurczę. No tutaj już od razu mieliśmy wskazanie na to, że mamy tutaj dwie osoby, one sobie grają w szachy, tutaj mamy jakieś latające serduszka wokół, oni się przepięknie uśmiechają. Tu mamy szachownicę i tu mamy szachownicę. Oni tutaj grają w szachy, ale tak naprawdę, no, możemy powiedzieć, że rozgrywają swoje życie. I tutaj no, pokazane jest, że tą ważną wskazówką i cenną jest, aby sprawdzić, z kim rozgrywamy to nasze życie. Bo może być tak, że rozgrywamy to życie w nie takim spokoju, jakbyśmy mogli. Bo tutaj ewidentnie, mimo tego, że ta karta na to nie wskazuje, to pod spodem mamy poczucie niezrozumienia, pod spodem mamy chęć uwolnienia się od czegoś, mamy jakąś nierozwiązaną sprawę, która tutaj sądem ostatecznym ma właśnie zostać rozwiązana. Sąd ostateczny, i to bardziej mi tu wybrzmiewa, jest swego rodzaju wezwaniem, takim ostatecznym wezwaniem do tego, żeby robić to, na co mamy ochotę. W związku z tym, że ja głównie pracuję z misjami życiowymi, z osobami, które mają ogromne dary i bardzo mi zależy na tym, żeby je wykorzystywali, jest tutaj takie odczucie i wrażenie, że tutaj jedna z tych osób chce podążyć za takim właśnie swoim prawdziwym powołaniem, ale nie do końca wiem, nie do końca czuję, że może, dlatego że czuję, że to zburzy tą grę, w którą oni grają. O, więc jeżeli faktycznie to jest taka, no muszę rozpoznać na początku, o co chodzi, żeby tą wskazówkę wydobyć. Więc tutaj tak jest. Chodzi o to, że oni tutaj grają w grę, to jest gra zwana życiem. Jedna osoba chce odpowiedzieć na to powołanie swoje własne, ale boi się konfrontacji. Bardzo. I właśnie, i to jest bardzo, to nie mogę tutaj ruszyć tego sygnifikatora, czyli takiej karty, która nadaje nam energię odczytu, ale karta trójki kielichów przeważnie w 90% mówi mi o swego rodzaju nieszczerości. Tu jest wręcz aż cukierkowo, no po prostu, no raj, serca latają, po prostu jest uśmiech, jest wspaniale, ale tu dosłownie czuć, że jedna osoba czegoś nie wyraża w tej konfiguracji. Czegoś w tej grze zwanej życiem dla jednej z tych osób po prostu brakuje i ona nie wie, co zrobić. Mamy tutaj dwie karty, które mówią o tym, że tutaj bijemy się z myślami sami, a tutaj boimy się konfrontacji. Jest tu bardzo duży konflikt. Był również podobny odczyt, gdzie też był taki szachowy kocyk.
I tam pani siedziała właśnie z mężem, z rodziną, pod taką piękną parasolką na takim szachowym kocyku. Wtedy ta szachownica była biało-czerwona. I też mówiliśmy o swego rodzaju fałszu. Może dla Ciebie to powtórzenie, może widziałeś ten przekaz we wcześniejszym filmie. Zwróć na to uwagę, bo jeżeli ten przekaz do Ciebie wraca z jakiegoś powodu, znaczy, że jeszcze jest dla Ciebie tam jakaś lekcja, jeszcze tam czegoś nie przerobiłaś, nie przerobiłeś. Jednej osobie tu czegoś brak, nie dostaje tego, co ma dostać. I wskazówka od Wszechświata, która jest, kurczę, prawie podobna, prawie identyczna i podobna do wskazówki z pierwszej kubki, z pierwszej grupy. Jeżeli coś czujesz, to znaczy, że to czujesz. Kurczę, bardzo mi się to podoba, bo miałam takie poczucie, że chcę zrobić takie czytanie, które jest troszkę krótsze niż zazwyczaj. Nie trwa godzinę, tylko trwa krócej, żeby ta wskazówka była szybka, cenna i bardzo w punkt. I nie dziwi mnie to przy takim moim odczuciu przed odczytami, że to będzie coś, co będzie wspólne dla każdej grupy. Jeżeli coś czujesz, to znaczy, że coś czujesz. Jeżeli coś ci ta intuicja podpowiada, to ci się nie wydawało, że ci się podpowiada. Może to jest właśnie ta wskazówka, którą masz usłyszeć. No, dobrze, co jeszcze? Co możemy dołożyć do tego obrazu? Choć nie chcę tego przegadać, bo intencja była, żeby to było szybkie. Dwie karty wypadły. Tak, Królowa Kielichów i Trójka Buław. Zdecydowanie. Zaufaj, zaufaj temu, że wiesz, co robisz, zaufaj temu, co myślisz, jak czujesz, bo właśnie to jest karta takiego wewnętrznego ognia. Ona za czymś patrzy, ona za czymś patrzy. Jak ona jest sama ze sobą, to jest zanurzona wręcz w tych swoich emocjach, to ona wie, o co jej chodzi. Bardzo za tym tęskni, ale gdy jest w relacji z tą osobą, w tej konfiguracji, kiedy wraca do swojego życia, wraca do swojej gry, wraca do swojej szachownicy, no to nie, to tam już jej czegoś brak. Ona chce coś zmienić, ona chce podążyć, albo on, za swoim prawdziwym, prawdziwym powołaniem. Naprawdę tak to wygląda, że jest tutaj ogromna chęć podążenia za tym, co tylko na razie delikatnie daje o sobie znać, a może nawet nie aż tak bardzo delikatnie, tylko my po prostu nie chcemy tego usłyszeć. No tak to wygląda tutaj. Tak to wygląda i ostatnia karta wieńcząca tą wskazówkę. Więc jeżeli Ci tutaj nie pasuje, w tej grze zwanej życiem coś, czujesz, że nie możesz być autentyczna, autentyczny, bijesz się z myślami, bijesz się sam, sama ze sobą, to uwierz, że to, co gdzieś w ciszy do Ciebie przychodzi i to, za czym tęsknisz, jest tym po prostu właściwym.
Bardzo podobny przekaz już w jednym odczycie był. Więc jeżeli jesteś osobą powracającą i już to drugi raz słyszysz, no to też to nie jest po prostu przypadek. Nie jest to przypadek. Wręcz zostajesz namówiona, nakłoniona, nakłoniony, namówiony na to, żeby ten porządek w swoim życiu zrobić. Judgment, czyli karta sądu ostatecznego, która może mówić o posprzątaniu, ale która może mówić o tak zwanym ostatecznym wezwaniu do działania, no i potrzeba zrobienia porządków właśnie w tym najbliższym otoczeniu. Już czas. Przekaz dla Ciebie, już czas, aby zrobić porządek i podążyć za swoim powołaniem, za tym, co Ci w duszy gra. To jest szybka, krótka i cenna wskazówka dla grupy numer 2. Dziękuję, że ze mną byłaś, że ze mną byłeś na takim bardzo krótkim odczycie dzisiaj. Zapraszam Cię do polubienia tego filmu, do subskrypcji kanału. Jeżeli chcesz ze mną współpracować, to zapraszam Cię na stronę justynafalkowska.pl albo poradnia holistyczna.pl. Grupa trzecia. Witam Cię osobo, która wybrała grupę trzecią. Dzisiaj szybka, cenna, krótka wskazówka od Wszechświata, którą masz teraz usłyszeć. Krótka, szybka, cenna informacja od Wszechświata, którą masz teraz usłyszeć. Sprawdźmy. Do tej pory przekaz był spójny, naprawdę spójny. On naprawdę zgadzał się za każdym razem. Chodziło o to, żeby słuchać siebie, żeby posłuchać siebie, że nic Ci się nie wydaje. Ale zobaczymy, jak będzie u Was. Dobrze. <clears throat> Komunikacja, wytrwałość na razie, wytrwałość i na razie i dojrzałość. Zobaczymy, o co chodzi. Zaraz zobaczymy, bo znowu jakaś ta grupa trzecia przeważnie jest taka z takim przekazem, który ja muszę jakoś wysupłać, jakoś odkryć, co mnie oczywiście zawsze bardzo mocno intryguje. Ale zobaczmy, jaka jest ta krótka, krótka wskazówka. Krótka wskazówka. Krótka. Krótka wskazówka dla grupy. Krótka, szybka, cenna wskazówka dla grupy trzeciej. Zawsze ta grupa jest najbardziej zagadkowa ze wszystkich. Dwójka kielichów. I dwójka pentakli.
I znowu paź kielichów. Przede wszystkim bardzo duże jest tutaj zamieszanie w tym odczycie. Więc jeżeli faktycznie masz tak, że... Bo mamy wszystkie, nie mamy wszystkich dworów, ale jest takie wrażenie bardzo dużego zamieszania. Jest takie wrażenie, ja nie wiem, co wybrać, nie wiem, co wybrać, nie wiem, na czym się skupić. Może jakiś członek rodziny twojej potrzebuje twojej uwagi. Z drugiej strony trzeba by było z kimś porozmawiać. Z drugiej strony by było trzeba coś zdecydować, trzeba by było coś wybrać, ale to wszystko jakby wisi w powietrzu. Dosłownie jest takie wrażenie, że jest tyle rzeczy do zrobienia, a ja już nie wiem, za co ja mam się chwycić. Jest takie tu. To jest główne. To jeszcze nie jest wskazówka. To jest ta energia, którą ja tutaj czuję. Mnóstwo rzeczy do zrobienia. Z tym trzeba by było się pogodzić, może porozmawiać, może się zaopiekować. Tutaj może zdecydować, w którą stronę ja chcę podążyć. Tylko ja się trochę już wygrzebię z tych wszystkich spraw i znowu coś na mnie spada. Po prostu jakieś nieoczekiwane rzeczy. Mnóstwo spraw niezamkniętych, mnóstwo spraw niezałatwionych. Jest takie wrażenie, jakby te sprawy się piętrzyły. Tak jak u tego gościa tutaj w karcie głównej, w sygnifikatorze. On nie może przestać jeść. Co przestanie jeść, to pojawiają się nowe budynki. I tu jest nadmiar. Tu jest czegoś za dużo. Tu jest nadmiar rzeczy. Nadmiar. Och, to tak mocno czuć. Nadmiar. Tu jesteś, musisz to wiedzieć, że jesteś w ogromnym nadmiarze spraw, rzeczy, ale też jest pokazane, nikt dla tego chłopa tych domków do buzi nie sadza. Nikt. On sam. Czyli trochę tak wygląda, że to ty sam, sama, i to jest ta wskazówka, że ty sam, sama za to wszystko się bierzesz, za wszystko chcesz kontrolować, za wszystko chcesz się wziąć, wszystkim pomóc, to komuś z rodzinie, to kogoś pojednać, tu coś zdecydować. Ciągle coś nowego jest tutaj dokładane. Jest takie nieumiarkowanie w tobie. I tutaj to umiarkowanie może być tak, że wydaje ci się, że to nieumiarkowanie wynika z tego, że właśnie ciągle coś na ciebie spada. No kurde, co już się ogarniesz, coś spada. No coś tu leci mi na łeb dosłownie za każdym razem. Ale trzeba wiedzieć, że wszystko, co na zewnątrz, jest najpierw wewnątrz. Więc w tobie jest swego rodzaju nieumiarkowanie. Jakbyś nie potrafił, nie potrafiła komunikować granic i ktoś ci dokłada, dokłada i za chwilę dołoży ci kolejną rzecz jeszcze.
Jeszcze ktoś będzie potrzebował Twojej pomocy, jeszcze ktoś będzie potrzebował Twojej miłości i wsparcia, jeszcze zaraz ktoś się odezwie, że czegoś od Ciebie chce, ale to jest jakaś taka rana, która jest w Tobie niezałatwiona. To jest szybka i cenna, krótka wskazówka. Zwróć uwagę na to, że dopuszczasz do siebie ten bezmiar dosłownie. Bo tutaj jest lekka kompulsja. I teraz chodzi o to, że my możemy mieć zachowania kompulsywne, które mogą dotyczyć naszego jedzenia, mogą dotyczyć właśnie spożywania jakiegoś alkoholu, używek i tak dalej. Ale zawsze zachowanie kompulsywne wynika z pewnego braku w nas. Jeżeli bierzemy pod uwagę tak teorię, że to, jak się zachowujemy, wynika z traum, z czegoś wynika. Więc tutaj mamy tak jakby poczucie braku. Jest. I tutaj to poczucie braku manifestuje się w tym, że ja muszę sobie wypełnić ten brak, a brak wypełniam sobie tym, że mam poczucie, że jestem ważna i potrzebna. Czyli czuję się nieważna, czuję się niepotrzebna ogólnie, ale żeby sobie załatwić ten temat, to ja będę chciała innym usługiwać, będę chciała być na każde ich zawołanie, bo ja czuję się ważna i potrzebna, czyli wypełniam sobie ten brak wtedy, kiedy jestem w akcji, kiedy komuś pomagam, kiedy sobie coś dokładam. Możesz mieć teraz taki sprzeciw i powiedzieć: nie, ja już to przepracowałam, to już jest dawno za mną, ja wcześniej byłam takim people pleaserem, czyli wszystkim dogadzałam, nie umiałam stawiać granic, teraz Justyna to się super zmieniło. Może tak, ale nawet jeżeli zmieniło się w 99%, to jeżeli tego słuchasz, to masz zwrócić uwagę na ten schemat, że być może jest jeszcze sfera Twojego życia albo coś jeszcze do zobaczenia w tym temacie, bo tutaj jest pewnego rodzaju brak i tak jakby ten brak jest jak coś, co sprawia, że Ty normalnie wszystko chcesz wessać do środka. Dokładnie tak to wygląda. Więc tu mamy bardzo duży chaos, a ten chaos wynika z tego, że jest to poczucie braku, ta pustka wewnętrzna i te rzeczy wydarzają się, wydaje Ci się, że na niekorzyść dla Ciebie, ale to jest jakiś taki mechanizm przetrwania, że jak tego by nie było, to byłoby dla Ciebie z jakiegoś powodu gorzej. Może to dotyczy Twojego biznesu, że tak, Tu się pojawiają klienci, tutaj na przykład pojawiają się jeszcze nowi, nie masz pojęcia, co z tym zrobić, życie rodzinne też leży, bo tutaj są jakieś zajęcia, tak? Czyli cały czas jest jakiś chaos. I to i w domu jest chaos, i w pracy jest chaos, i ciągle coś ode mnie ktoś chce. To jest jakiś taki, to są jakieś niepostawione granice, ale chodzi o to, że ten schemat na bardzo głębokim poziomie w jakimś sensie Ci służy, bo gdyby Ci nie służył, to by go w Twoim życiu nie było. Nawet z uzależnieniami tak jest, że ten mechanizm autoregulacji, kiedy sięgamy na przykład po piwo, to jest tak naprawdę, czy jakiś alkohol, tak, czy sięgamy po papierosa, to jest samoregulacja naszego organizmu. Więc Twój schemat mówi o tym, że naprawdę to Ci służy. Więc szybka rada od Wszechświata mówi o tym, żeby faktycznie zwrócić uwagę na ten nadmiar w swoim życiu, nadmiar wszystkiego. I kiedy tak naprawdę, tak mi przyszło, że jak wyzbędziesz się tego nadmiaru, tak, wokół siebie, dosłownie staniesz jak to łyse drzewo, to okaże się, że tam w tej ciszy, bez tego nadmiaru wokół kryją się naprawdę piękne i cudowne rzeczy i odkryjesz tam coś bardzo ważnego dla siebie. Także krótka, cenna wskazówka jest taka, żeby zwrócić uwagę na kompulsywne przyjmowanie na siebie zbyt dużej ilości obowiązków i pozwolenie sobie na to, żeby przynajmniej przez jakiś czas, eksperymentalnie, nawet pół dnia, się tym nie zajmować, bo jest tutaj duże przytłoczenie. Po prostu. I trudno się w tym połapać. Czyli zwróć uwagę na kompulsywne przyjmowanie rzeczy, które przychodzą z zewnątrz. Tak? Nie musisz tego robić. To wynika z pewnego rodzaju braku, z kompensacji. Tyle, jeżeli chodzi o szybką, cenną wskazówkę dla Ciebie od Wszechświata. Jeżeli to było ważne dla Ciebie, żeby to usłyszeć, pozostaw lajka, pozostaw subskrypcję, może zostaw swój komentarz, a może podziel się z tym filmem z kimś innym. Jeżeli chcesz ze mną współpracować, zapraszam Cię na stronę poradniaholistyczna.pl. Ja już Ci dziękuję, dziękuję wszystkim grupom, dziękuję kartom za przekazanie szybkiej, cennej wskazówki dla nas, dla każdego z nas. Ściskam Cię, tulę, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!